U. Navi złota, uhuhu, jakby siadła, to coś niesamowitego by było. Nie wiem, ile ona jest teraz nawet warta. Ale z dwie stówki zakładam. Ale mamy holo Navi. To to jest dziesięć złotych, mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Yy, Niko cztery stówy, a tutaj złota stówkę. No to ładnie spadła. O. To też jest drogie. Z dziesięć złotych to kosztuje. Już fajnie się dzieje. Jedna naklejka już nam się zwróciła. pięćdziesiąt dziewięć tam było, tak? Za jedną naklejkę. Dlatego mówię, żeby teraz otwierać, bo to jest najlepszy moment. Pierwszy dzień, co wychodzą, to pyk od razu. Najlepsze ceny są i najlepiej, najlepiej, najłatwiej zarobić, tak? Jak chcemy oczywiście otwierać. Bo jak tak patrzymy stricte, nie macie szczęścia do kapsułek i chcecie mieć jakiś tam zarobek. Teraz nie gwarantuję, że tak będzie, ale z R M R-ami tak było. Jak była ta promocja, staniały one do dziewięćdziesięciu groszy, to zaraz po tym, jak je wycofali całkowicie już, to na rynku one chodziły po złoty czterdzieści. To jest właśnie taki fajny sposób, żeby trochę sobie odłożyć siana. Żeby tam jakiś z tego zarobek mieć.